Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poranek, kolejny vlog.
Czekaj, przyklepię trochę.
Ach, Joanna robi tuning. Mieliśmy przerwę dwudniową na takim kempingu, którym bardzo często stajemy. To jest, bardzo lubimy.
I bardzo lubimy zresztą.
Co prawda staliśmy na miejscach dla kempingu, ponieważ dla kempingu, przepraszam, bo był pełny.
Dla kamperów.
Ale właściciel powiedział, że my możemy tam stanąć, więc staliśmy sobie dwie noce, odpoczęliśmy, poszliśmy sobie na saunę, zregenerować się, bo jednak, że tak powiem, 2 tygodnie mieliśmy dość, dość intensywne. Teraz jedziemy na trzeci zlot, słuchajcie. Ale mamy go bardzo blisko domu, jakieś 50 km od domu. A w związku z tym, że popsuła nam się pogoda a rowery nasze muszą stać ciągle na dworzu, więc szkoda elektryki na dworzu, to tak szkoda, więc i tak przejeżdżamy przez Dortmund i tak, więc podjedziemy do domu, dosłownie zatrzymamy się przed drzwiami, wyjmiemy, wyrzucimy rowery i jedziemy dalej, nawet nie wejdziemy do góry sobie.
A szkoda ich po prostu. Wyrzucimy rowery. Córka tylko nam chleb zrzuci na dół.
Tak, zamówiliśmy, żeby córka zniosła nam chleb, wczoraj kupiła, bo dzisiaj jest, no oczywiście wy to oglądacie w sumie już teraz, to chyba z olbrzymim opóźnieniem, w związku z tym, że było tyle materiału.
Boże ciało jest dzisiaj.
Jest Boże Ciało dzisiaj, więc spore opóźnienie. Ale weźmiemy tylko chleb i jedziemy na zlot, już tam nasi znajomi na nas czekają, już piszą do nas. Co ciekawsze, wszędzie pada deszcz, oni ciągle nam przesyłają zdjęcia ze słońcem.
Znaczy? Że tam nie pada. A cały ten rejon jest po prostu osnuty chmurami.
Już od wczoraj w sumie pada, ale nam to nie przeszkadzało, słuchajcie, jak poszliśmy sobie na saunę i te baseny, coś wspaniałego, ulewa okropna, a my siedzimy sobie w basenie, oczywiście odkrytym.
Od wczoraj, tak.
Coś wspaniałego. Ale dobra, jedziemy teraz na Dortmund i wtedy szybciutko w stronę Lüdenscheid. Kawałek za Kierze. Zlot będzie się odbywał, słuchajcie, u Rolnika. Tam nasz kolega Grzesiu załatwił to wszystko. Będziemy mieli prąd, wodę, toalety, prysznicy nie ma. Ale jest zrzut też, więc bardzo fajnie i posiedzimy sobie tam do niedzieli. Ewentualnie jak zwykle do poniedziałku, bo u nas to najczęściej tak wygląda.
A później będziemy musieli chyba odpocząć po zlotach, więc pojedziemy sobie chyba do Holandii jeszcze na 2 dni.
Wyciszyć się po prostu.
Dobra, chodźcie z nami, będzie na pewno znowu wesoło. <laughs> Okej, rowery wyciągnięte i lecimy na zlocik. Mamy, nie wiem, z 35, może 40 km, więc zaraz powinniśmy być. Dostajemy już teraz tyle zdjęć od znajomych, słuchajcie, że żałujemy, że nas nie ma. Ale no za chwilę będziemy. To może godzinkę potrwa, nawet pewnie nie godzinkę, bo mamy większość drogi, 90% drogi autostradą, więc moment tam dojedziemy. Dobra, to co, widzimy się już na miejscu. Jesteśmy już na miejscu. To jakieś motocykle z Holandii, ale to chyba raczej nie jest nasza załoga. Ja wam tutaj będę robił przebitki z kamerki, z szyby. No, chłopaki dojechali tu kawałeczek, mimo że pogoda słaba. Droga całkiem, całkiem. No, kamperki przejadą, nie Asia?
Tak, dość fajnie.
Nie jest źle. A wiemy, że jeden jest duży, który przyjechał i też dał radę, więc na spokojnie. Fajna okolica. Fajnie w ogóle to wygląda, bardzo ładnie.
Jest bardzo ładnie tutaj w ogóle.
Oczywiście wy już to też widzicie. Ja będę starał się zamieniać.
O, już widać ten, widać tu już ten.
O, już widać naszą ekipę.
Załogę. Tam już na dole widać.
Zobaczcie, tam już są. Jeszcze nie wiemy dokładnie, ile jest załóg, ile dojechało.
Dzisiaj i jeszcze jutro będą zjeżdżać.
Tak, tak, jutro bardzo dużo przyjedzie. No dobra, zjeżdżamy na dół. Zobaczcie, mamy prowadzenie.
Ale ładny korytarz z drzew, nie?
Tak, fajny, dojazd jest bardzo fajny. O, widzę, już Grzesiu idzie. Zaraz nas tu ustawi na pewno.
Czekaj, by spadł.
Oj, tu mamy zjazd brzydki, powolutku. No dobra, to już my tu za chwilę do was wrócimy, jak wszystko pozałatwiamy, pouzgadniamy, gdzie stajemy.
Ja muszę go nagrać, jak się pakuje w błoto. Wszystko dobrze. Tak starczy?
Mhm.
Cool.
Ale pierwsze co, weźcie sobie miseczki, chodźcie, bo jest ciepłe.
A my dopiero zjedliśmy.
Spójrzcie, jak jest sympatycznie. Tu się robi jeden kociołek. Zaraz wam już pokażę.
Tu robi się drugi kociołek. Tu już dziewczyny przygotowały, że tak powiem, przekąskę przed kociołkami. Gdzie może być lepiej?
Zobacz, na bogato, zobacz.
O, nie ma, że boli.
Na bogato, zobacz. Wszystko jest.
Konkretnie.
I rosołek niedzielny, piątek.
I nawet rosołek.
Na ból głowy.
Niedzielny piątek.
Rosołek podobno na ból głowy, ale nikogo głowa nie boli.
Nie.
Magii i...
No i nasz spontan się kończy. Zostały już tylko 4 załogi, no 5, sorry. Część już osób wyjechała. Pomału się pakujemy. Dagmara tam jeszcze rosołek robi, <clears throat> tak na odjazd. My już prawie też zwinięci. Zostało tylko markizę. No i czas wracać, że tak powiem, do rzeczywistości. Dość balowania, <laughs> bo trzeba troszeczkę zająć się normalnym życiem. Dobra, myślę, że tego vlog już na tym skończymy. Bawiliśmy się oczywiście bardzo dobrze i zapraszam Was na takie spontany. Patrzcie w internecie, jak się ludzie umawiają i jest naprawdę mega fajnie.